Chcę zakręcić kobietą. Gdzie jest sklep?
<laughs> Okej.
Towarzysze, pragnę posiadać was na swojej liście znajomych.
Michał, weź sobie mikrofon, bo ci ten...
Nie, już naprawiłem.
To jeszcze lecę do łazienki.
Nie, jeszcze, jeszcze trochę ma.
No co?
Faktycznie.
O, nie ma.
O.
Teraz jest cool. Teraz jest good. <laughs> Słysza, słyszałem to. O.
Abuse.
<laughs>
Zaprzestań używać swojego głosu.
Hmm?
Hmm?
A, zamknij mordę, okej, dobra.
Ty jesteś w swoim żywiole, to ja w swoim.
<laughs>
O tak.
Czuję, czuję się tak, taki, tak mi przykro jest w tym momencie. Why you bully me?
Tu jest skrzynka, korci mnie, ale ja się stąd spierdzielę. Mm.
Ja widzę ludzi przed nami.
Dobra.
Spoko, jak coś to cię podniosę.
Dobra. Zaufam ci.
No, o nie.
Chociaż to może być, to może... <laughs> O, zaufam ci, o nie.
Jak mam, jak mam spadać szybciej?
<laughs> Liczyłem na to, że mi nie zaufa.
Ja się
Gościu, jadę do ciebie, mam fajny bicior w piosence.
mam właśnie snajper.
Znaczy, fajny...
Nie, nie tak szy- <laughs> nie tak szybko, Optimusie.
To są chyba miejsca tylko dla dwóch osób, no.
O nie.
Optimusie, nie tak szybko. Ja...
Tu ktoś jest, tu ktoś jest.
A...
Nie. Czekajcie, ja go sobie prze...
Gdzie? <laughs> Ja strzelam widzów.
Daj mi go.
Kto?
No ja już go mam. O, tam
O, co się...
jest. Rybę wyciągnęłam jakąś fioletową i wzięła i mi spadła z powrotem Rest in pepperoni.
Nawalać pazurami.
Rest in peace, pepperoni cappuccino pistachio, bro. You shall be missed.
Ale spasła.
Możecie się tu zebrać!
First the kiss, then the cum.
No, możemy się tu zebrać, dobrze, już, no. <laughs> Michał, czekaj.
<laughs> Spierdalam.
O, wsteczny, wsteczny!
A bo tutaj jest... A bo to tak się prowadzi, a
Rekin!
Strefa!
ja...
Strefa! Michał, jedź! Michał, jedź!
O kurde.
Zapierdalam!
Ej, za, ej, za wami leci.
Na szczęście, na szczęście, Michał, zdobyłeś ten super szybki pojazd i udało nam się uciec niebezpieczeństwu.
Ej, za wami, za wami leci rekin, uważajcie.
Bo ja nie mam paliwa, gościu.
Co? A jest.
No.
Ej, chodź, dawaj, robimy go. Dawaj tu.
<laughs> Robimy go.
Prędkość!
Ale rekin nie daje za dużo, nic fajnego w sensie.
Mogę go tym przyciągnąć? O,
Jak to? Dlaczego nie dowiedziałem się wcześniej o możliwościach tego urządzenia do jeździe po lądzie?
o, o kurwa! O kurwa!
<laughs> Michale mandat.
Wybuchła! Michał Lehmann! Hej!
O nie!
O, ten do rzeki wjechał. Co jest?
Posiadam, zap- posiadam zapotrzebowanie na amunicję snajperską.
O, same, same.
E, ja mam
Trafiłem go! O, trafiłem go! O chuj!
A bo tam znajduje się nikczemnik jakiś. Gin!
Ej, ja ich trafiłem wszystkich, co?
Jak śmiesz strzelać do moich przyjaciół? No trafiłem!
Gdzie on kurwa jest? A tam!
Jeszcze jest na prawo na moście, nie?
Nie żyję.
O.
Ale jest, I'm fucking insane, bro! Yo!
Oh damn, this music. It slaps, dude.
Oje.
No jaki drift? Guys, tu jest jakieś tajne, tajne przejście, chodźcie tu.
What? O!
No, slaps.
Wolcik!
Bruh.
Michale, no przestań.
Tony Stark slut!
Co, moja mama?
O shit! O, zestrzelili drzewo przede mnie.
Zastrzelili mi drzewo.
Dobra, dostał.
How to snajperka? Ja się nauczę.
Ej, nie wiem, mi dzisiaj się, mi się tak siada.
E... Mi też.
Ej, strefa.
Lucik stary.
Zadałem tej grze o dwadzieścia obrażeń.
Lucik.
Walić lucik, zaraz zginiecie.
Michale, daj mi usiąść.
Siadaj, Shaoo, uciekamy stąd.
Ej, ale ta snajperka jest kozak, jak mi, do, jak mi tym dzisiaj siada.
O!
Same, no, mi mówię.
O! Wygraliśmy!
Co?
Ale łatwo!
Ja nawet nie wiedziałam, ile osób było. Co?
Zgłoś gracza.
Nice.
Jak zgłosić Michała? Bo mandat trzeba dać. Gra po stronie przeciwników.
Ty gnoju.
Michał Magik. Potwierdź.
Co? Weź, wygrywaj tą gierkę.
Report... Dajcie reporta. <laughs>
Shaolinie, proszę przestań.
Mówiłem, że dostaniesz mandat, jak będziesz robić takie wykroczenia.
Idzie.
This is so hot, oh my god.
You talking about my mother?
Chodźcie do Stork Industries. Stork.
<laughs> Kurwa.
Co to jest za śmiech?
Ten śmiech.
Co to jest za śmiech?
Ten śmiech.
Gdzie on jest?
Znalazłam pana Starka! Znalazłam pana Starka!
Co?
O kurwa. Guys.
O nie, on klepie na ostro.
No on e, klepie ostro, a ja mam...
Lol.
Zabiliśmy go!
Ty, Iron Man keycard, to on ma jakiś keycard.
Nie.
Dawaj go, dawaj go, dawaj, dawaj.
No nie, nie, bo mnie zabije, on mnie zabije, zabije mnie!
Tam, no tam jest.
O nie, ładuje!
Bruh.
Przeładowuje! Dobra, okej. Okay. A tego nikt nie bierze?
Mam dalej.
Te, tej rękawicy dzikiej?
Ja mogę.
No, ja już nie mam, nie mam gdzie.
Gdzie ona jest? Ja mogę.
O kurwa.
Ja mogę, bo ja...
Obydwoje, chodźcie tu na chwilę. No przestań! Kurwa, obydwoje mówię.
Kurwa, kolejnego reporta chcesz?
No chodźcie, chodźcie, bo chcę nas uleczyć. Michał!
Przybywam!
Sorry.
Och, za chwilę, no.
Rozpierdalam ci ten samochód.
Chodźcie. Wszyscy do, do kółka.
Elegant ejaculation.
Nie.
Przyjaźń. Ej, bo nasze roboty rozwalają nam samochód.
Co? Nie!
Ktoś, ktoś go uderzył.
On ma, on ma czterdzieści jeden H P, to już koniec.
E, Michał, nie! Michał, nie! Ci.
Cicho, patrz na tego robota.
Mówię ci stop.
Zrzuciłem robota, z... o patrz. O, nie!
I my lecimy
<laughs> Wypadł. Spadł ze skały.
Wyjdź z tego malucha, błagam cię.
Kto strzela?
Przeciwnicy tutaj.
O, a to robocik. A nie, a to jest Wolverine, o nie!
Wolverine.
z Wolverine, no.
Zabijcie go, zabijcie go, bo wierzy, bo on wstanie. On wstanie zaraz.
No nie, no ten zabrał go.
No patrz.
Co za typ?
Trafiłem. On mnie i Rexa rozwalił, kurde, jak tu graliśmy. O, dobra, leży.
Moje.
O!
To trzeba go obudować, bo on się rozsypie na mniejsze expy.
Tak. Wiem, wiem.
No ale nie wiem, czy to nie... A nie, w sumie, no dobra. No co?
O!
Kurde, Shaoo, ty debilu!
Ja chciałem wyjść.
<laughs> Gościu, oddawaj moje drewno cenne.
Przepraszam.
No typie! Jezu! Aaaa!
Nie moje szpony!
<laughs> Kurde, dawaj szpony, konfiskacja zepsułeś tutaj, ty...
Konflikt, konflikt, konflikskacja.
Konflikt. Konfliskacja.
A, halo, a, kurde. Shaolinie, ty cieciu. Jesteś skazany na taniec.
Buteleczka!
O nie, pali się! Kurde, Shaolin destrukcja.
Eee, e, to jest shotgun ładny. Ja biorę go chyba.
Weź, weź.
Coś strzela.
O, tam są ludzie.
Nie?
O, <laughs> zabiłem kogoś! Trzymaj.
O je, duże.
Eee...
Shaoo chyba na razie próbuje zrozumieć, co się dzieje.
<laughs>
Wiem tyle, że robimy potańcówkę.
Oh my god.
Lol.
O, tańcówka. O nie.
Lol. Dzień dobry, dobiłem skład.
Nice. E, Shaoo jest w stanie nas...
Kto jest? Kto? Czekaj. Czekaj, ta baba ma jeszcze kumpelę, ta baba ma jeszcze kumpela, kumpla gdzieś. Nie wygraliśmy!
No nie, już, już, już.
<laughs> Wiecie co?
Hmm.
Ej, może to przez to, że Shaoo gra pierwszy raz, to nam boty dokłada faktycznie.
Możliwe.
No.
No.
E, przepraszam.
Nie, nie, spoko, spoko, <laughs> jest przynajmniej jest fan.
Ja idę zrobić taktyczny bieg do łazienki.
Idę jej przeszkodzić.
Nie zreportowałem Michała.
Będę pierwszy!
Kicu leci, uderza o drzwi, kurde. Znowu ten tryb się zrobił. No co jest?
Twoja stara się zrobiła.
Michał, Michał, jesteś niekompetentny w kierowaniu naszym teamem.
Czas na degradację! Czyżbym odebrał sto waluty?
Czyżbyś chciał sobie coś zakupić, Shaoo?
Zakupię sobie usługi twojej mamusi.
Kurwo.
<laughs> Tak na mnie tata mówi.
<laughs>
<laughs>
O, no, a... O.
Giń, Posejdonie.
Czekaj, Yandere Automata, dawaj, tańcz ze mną.
Dobra,
Yeah!
Enter automata, co?
<laughs>
To jest kurde ta, Apotolo to coś tam.
po to loto coś tam, okej.
Ej, no!
Patrzcie, patrz na to.
Co jest?
Masz, łap. Patrz jakie fajne.
O, ale fajne.
O! This is my joints.
Do basenu z chujem.
Tik tik boom pięćdziesiąt siedem, to na pewno boty. Ja się śmiałem, że jestem taki insane, a gram na boty. X D.
Well.
I teraz mi głupio. No nie żeby coś, ale ładnie trafiałem i ty...
Gigabitów. Ej, chodź tu.
Nadal ładnie trafiałeś, tak że wiesz. O, Michał! Ty na pewno masz prawo jazdy? <laughs>
No i znowu muszę cię reportować! Mateuszu, słyszałem, że ominęła cię e, studniówka.
<laughs> O nie. <laughs> O, ten zna cały mój lore, o nie.
Patrz, kroczę.
<laughs> Girls bathroom be like.
Jest.
I am approaching you.
<laughs>
Tam, tam ktoś strzelał.
Shaoo, przepraszam.
Let's go.
Co?
<laughs>
No, siema, Shaoo.
Ja pierdolę. No to my time has come. Idę się od strefy wypierdolić, zostawcie mnie samego.
Nie, chodź, uratuję cię. Chodź, ja cię odleczę. Pięć sekund!
Pragnę wiecznego spokoju.
Pięć sekund, chodź tu do mnie, chodź w moją stronę, chodź szybko.
Dawaj.
<laughs> Nie, Shaoo!
Nie, dobra, jak chcę żyć.
Shaoo! O no, równa się, let's go. Ja sobie poprawię gacie.
Równa się. Jaki jest twój ulubiony sposób przemieszczania się? Znak równości! Ty, ale kurwa, właśnie...
Czekaj, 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 muszę, muszę ci revivować, dam ci apteczkę.
Ty... Tak, ale ty chcesz mnie leczyć, a właśnie mną zapierdoliłeś na pięć metrów, prawdopodobnie łamiąc mi cztery żebra.
Cicho, zamknij się, zamknij. Ryj, ryj, ryj. Bierz to i od razu się lecz.
Posiadam takowy.
<laughs> Ale wyjdź ze strefy. Okej, dobra.
Czyż...
Aha.
Yeah.
Koks.
Kto do mnie, kto do mnie wali? Co jest?
Um, myślę, że trochę na pewno. O, te drzwi nie
Yikes, dude.
Przepraszam. O.
What? Czemu tutaj coś wy... Czemu tu coś wybucha?
Niestety, mój samochód nie pływa. Lecz i tak spróbuję wykonać to zadanie.
E,
Ty, on pływa!
nie żeby...
Kłamałem! Kurwa, Jezus, co jest? Jestem niepowstrzymany! Chodźcie tu.
Myślę, że chcemy iść do łódki.
Wy chcecie.
Shaoo, chcemy.
Oto tonę.
Chyba... <laughs> No, chcemy iść do łódki.
<laughs>
O kurde, jak my stąd wyjdziemy?
No, dlatego miałam takie jajce, jak zobaczyłam, że ty tutaj w ten zjeżdżasz na dół.
No cicho. Wystarczy uwierzyć.
To zadziałało.
O kurwa.
<laughs> What? What?
Ej, ja nie, nie spodziewałem się, że wystarczy uwierzyć.
No.
Nie ma...
Ale strefa nadal tu jest.
Czy ja to tobie zrobiłem?
Dostałem damage od tego, ziomuś! Michał, przejedź przez exp.
Um.
Shaoo, wsiadaj, bo zginiemy. Shaoo, wsiadaj, bo zginiemy.
O nie!
Zapierdalam.
Dobra, to ja sobie to...
A ja zaraz zginę! Michał, zginę! Umrę! Ja pierdolę! Dobra, przeżyję. Co za typ, kurwa. No ja się leczę, a ten stanął sobie i exp idzie zbierać.
Michał, możesz przestać! No, Michale, Michale!
Uuu. <laughs> Oh shit. Strefa się rusza, strefa się rusza, uciekamy, uciekamy.
Szał. Ostro.
Co jest? To wszystko twoja wina, Michale.
No, a... Guys, jak tak dalej pójdzie, zginiemy na boty. No to chyba G G's.
Posiadam jeszcze dwadzieścia jeden punktów zdrowia. O Jezu, po dwa schodzi. Nie ma szansy.
No, mówiłem, że nie ma szansy, no.
Koniec. Myślałem, że to po jeden schodzi.
Nie!
Mm, duże picie.
Michał, przyniosłem ci babę.
Mam.
O.
Dawaj.
Ja to też.
Horny baba.
Dawaj.
Z rogami.
Uff. Yes.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
O, zostawię was samych.
Ej, Ele, chodź tu, chodź tu.
Hmm?
Chodź, coś odkryłem. Tutaj chodź.
<laughs> O, chyba się boję, co odkryłeś?
Ustań na, ustań na śmietnik.
What? What?
No patrz, teraz ty wejdź. I patrz na mnie.
Ale to, ej, to jest niezły exploit.
Ej, co? Czekaj. Coś nie wyszło. Jeszcze raz, teraz. O.
A no, musisz stać bardziej na tym, na wejściu.
Tak.
Znajduję się wysoko w powietrzu.
No jadę po ciebie.
<laughs>
Ej, ej, ej. <laughs> Ej, dawaj, dawaj. Nie, nie, a, Michał.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. No idę, no. Idę, no zawsze jestem z daleka od was, no.
Niedobrze.
Yo. No!
Czemu te auta pływają? Fuck.
Ten wybił okno, kurwa.
No Marcin.
No naprawdę.
Dajcie oddychać.
Gdzie jest pan Stroke?
Dawaj.
Pan Stroke!
O nie.
O nie. Panie Stroke, I don't feel so good.
Ej, widziałeś, jak chciałem zatankować?
Gdzie?
Podchodzę i tak.
Nie, musisz po prostu trzymać ten. A chamsko lejesz na to. <laughs>
Michał siura na samochód. Eee.
Czemu mnie podlewasz, Michale?
Siuram ci.
<laughs>
Michale!
Słucham.
To, co właśnie zrobiłeś, było nielegalne.
No, masz śledzia.